Witamy wszystkie hodowczynie i hodowców. Dzisiaj mamy dwa loty, siódmy i ósmy. Siódmy mamy 500 km. Gołąbki zostały wypuszczone 7:25 i 320 km. Lot do działu. Tylko tamten pierwszy jest do wszystkich mistrzostw w Polsce, a ten jest do oddziału. Te 330 km gołąbki zostały wypuszczone dopiero 9:30. Jak widzimy, dzisiaj jest poniedziałek, 9 czerwiec. Loty były w sobotę, jedne oddziały miały, inne dzisiaj mają, bardzo dużo dzisiaj. No pogoda po trasie też jest taka umiarkowana, ale wydaje mi się, że jest lepsza, chociaż jest bardzo duży wiatr. Ale powinno być lepiej. Zobaczymy. Tu chodzi przede wszystkim o straty, żebyśmy nie wygubili gołąbków, nie? Jak na samym początku mówiłem, ja 114 gołębi dałem rocznych samy na spis i jakoś te gołębie, co nielotowane były, to i też sobie dają radę. Na tą 300 poszło 33 roczne, a jeden tylko dwulatek, który był całkowicie pierś miał rozwaloną, dziurę miał w wolu i mimo to doleciał na drugi dzień. I co, koledzy, ciekawe, do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że go zszyłem, najpierw tą dziurkę mu zszyłem, a miał takie jak groszek, otwór, czyli jeszcze musiał szponą go tam złapać i później mu tu całą pierś tu rozerwał, że normalnie tu było widać, może jak się uda, bo tu mam zdjęcie, jak on był córce, bo dzisiaj córki nie ma, nie pomoże nam nagrywać, sami nagrywamy, bo lot jest w poniedziałek i tak mu się zgoiło ładnie, zobaczymy, czy przyleci, czy może konkurs jeszcze zrobi. 2 tygodnie od tego wypadku, przed na drugi dzień, taki rozerwany, zszyłem mu to, gołębiowi się bardzo szybko, żeby to u ludzi było, to było cud, cud, super by było. Żadnej materii, nic nie ma, tylko wszystko ładnie się zagoiło. Zobaczymy, czy przyjdzie, może nie przyjdzie, nie wiem, zobaczymy. Tylko to taki mój eksperyment, nie, że już go dałem. Tydzień temu w niedzielę go wypuściłem, patrzę, on chodzi, klaszcze już ładnie. Mówię, o kurde, to jest super, nie? No i nigdzie od tej pory że na żadnym treningu nie był, tylko od razu poszedł na 320 km po 2 tygodniach. Eksperyment jest to z tej brat Leo. Zobaczymy, czy siądzie, nie? Dwulatek. Co do tamtych lotów. Tamte loty były różne, wiadomo, że ten sezon jest taki boczne wiatry, to były tam pierwsze gołębie, trzecie i tak dalej na oddział.
I nie jest źle, ale mogło być lepiej zawsze, nie? Zawsze hodowca chce jeszcze lepiej. Dzisiaj zobaczymy, czy będą przewiane, czy wiatr im pomoże. Przygotowujemy gołębie, chodzimy, męczymy się. Nie wiadomo, jak to będzie. Także myślę, wydaje, że decyzja była słuszna, żeby przełożyć ten lot na poniedziałek. Mi się wydaje, że 520 km tam jest, to gołąbki w 5 godzin powinny to pokonać. Spokojnie, zobaczymy, będziemy czekać. Teraz już mamy za 20 12. Uważam, 12 po 12 powinny pokazać się pierwsze gołębie. No, także czekamy za gołąbkami i zapraszamy do subskrybowania, oglądania naszego kanału, bo dużo było telefonów. Dlaczego nie ma filmików? No wiadomo, no, nie ma kamerzysty. Teraz stoi za kamerą żona i co zrobić? No będziemy widzieć, co będzie, jak to nam się uda. Czy dobrze zrobimy, czy córka nam to później ładnie zrobi z tego materiału jakiś filmik, czy nie. No, także zapraszamy do oglądania. Mamy pierwsze gołąbki, ale to chyba z tego lotu 330. Tak, te 330. Samczyki pierwsze. Zobaczymy, jak to będzie się dalej układać. Oddaję żonie kamerę i pójdę zobaczyć, co z takiego lotu. Także dwa na raz przyszły. Teraz zobaczymy. Jest 500. To mamy z 500. Ho, ho, ho. Dwa samiczka super i samczyk z 500. Jedna SK, na te eski z dziesiątki to nie ma co patrzeć tam, bo to jest totolotek. Jeszcze przy takich pogodach wiatrowych to przegonią. Ale z 500. A z 300 jeszcze nie ma, z 500. No to są dwa goły. O, są następne. Powolutku. I też są z tej, z 500. Bo to miał chodź? Obydwie białolotki są. Kurde, niech siądą. Oby z 500. I obydwie są w dziesiątce. No ale ja na GMP, na takie typowanie to tam nie zwracam uwagi, bo to jest totolotek. O, trzy aż, o kurde, ten nieważny, ta jest ważniejszy. No kurde mole, no.
Tą bidną dałem, bo miała skrzydło zerwane, jej emkę tylko dałem do oddziału, tą co skoczyła. I popatrz, jest. Ja koledze Achim, mówiłem ci, że ja dałem do poza tą dziesiątkę, mówię, bo to skrzydełko miała zerwane. Ona sobie przyleciała, jest. Wszystko w porządku. Także na razie jest dobrze. Idę zobaczyć, są odbite. Jest następny, trafna samiczka z dziesiątki. No tu jakiś, ale już ta od tyłu, od tyłu. Nagrywaj to, zobaczymy, co będzie. Zobaczę. To trzy dziesiątki. Pięknie siadają. Dwa siadają, poczekaj tu. Z tyłu, od tyłu znowu. O, zobacz. Białolotka, białolotka już ma siódmy konkurs. Białolotka i w dziesiątce też jest. Wskakuj pierwsza. I tamta siweczka chyba też. To tam jest, na tym też jest typowana. Tamta. Ostatnio była trzecia z 500 takich ciężkich. Jak szczęście jest, to siadają. Jak nie ma szczęścia, to nie siadają. Ale tam wysoko idą. Już jest dobrze, to jeszcze jeden jest piątka, ale to mi to nie chodzi o te typowane, ale jakaś adrenalina jest, bo człowiek wytypował, chce zobaczyć, czy dobrze, a później prawda, nie? Ale wiatrzysko straszne. Teraz chyba już reszta to będzie wszystko od tyłu siadać. Bo tej to tak jakby z kierunku.
Ale z tej 300 nie ma żadnego. O tu od tyłu, już dwa od tyłu, już. Od tyłu składają się. Zaraz, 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 gdzie oni są od tyłu jeszcze pływają. Ale płowy to nie mój, jeden płowy. Jest tu znowu z boku. Jest dobrze. O, trzy są, ale płowy jest jeden obcy. O, są z tego, z 300 są też, już teraz z 300 są. Pierwsze z 300 się pokazały. Płowy jakiś tam też, obcy. Z 300. Teraz 300 i to razem. No. Ale ta 300 była bardziej przewiana jednak, bo ta białolotka i ta niebieska są z 300. To bardziej przewiane. No. Ważne, że ta, co była 3 razy na wystawie ogólnopolskiej, ostatnie 46 miała w B teraz i ona jest z tym skrzydłem zerwany. A Achimowi mówiłem, że daję ją, to mi nie dawaj. A Mietkowi też mówiłem. A ja mówię, nie kurde, to są uparte, dobre gołębie i walczą. I Jezu, to też roczne, albo ta samiczka czepowana, zobaczymy. Ale od tyłu. Teraz ładna pogoda się robi, nie? Następny. Zobaczymy, czy są. O, roczne, teraz roczne siadają. O, ta ciemna super samiczka. Stichelbaut. Taką chciałem zobaczyć, co ten gołąb zrobi. I tak sobie lekceważyłem, a super samica siada. No. I ona była na 500. To ona jest 500. Roczna poszła na 500. Dzisiaj podczas lotów naszych, bo mieliśmy dwa, bardzo dużo gołąbków, chyba ze 7 do mnie siadało. Jeden tu mam w ręku i to kolorowe. Tam jest na tym siedzi. Zaraz wejdzie też, zadzwonimy do... O, proszę, tak wchodzą z lotu. Moje też wchodzą, nie mówię, że tych kolegów tylko wchodzą, tylko moje też. I tutaj jest samiczka, zadzwonimy, roczna, zobaczymy skąd lecieli, czyli to jest gołąb, zobaczymy. Dzwonimy. O, jest sygnał.
Słucham?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, 1501 roczna samiczka, to jest pańska?
Tak, proszę pana.
A skąd pan jest?
Sławków.
Sławków to jest oddział
Dąbrowa Górnicza.
Dąbrowa Górnicza, no. Jest w Strzelcach Opolskich u Pielesiaka.
U słynnego hodowcy.
No, także ją nakarmię i ją puszczę. Dzisiaj mi kolorowe gołąbki odwiedziły mnie, bo jeszcze tam następna szpaczka tam siedzi, też chce wejść. Czerwone płowe były. Co żeście lecieli dzisiaj?
Tak, tak, Brandenburg.
A no i się wszystko zgadza. No, Wittenbergiem my żeśmy lecieli i te gołębie się mieszają, lecą razem i wchodzą, nie? A jaki lot żeście mieli? Udany czy nie?
No to ja jestem teraz w trakcie lotu. Pierwszego miałem dopiero w pół do drugiej.
Aha, to o której żeście puścili?
13:35. 8:30.
Aha, 8:30, a my 7:25, no i się zgadza, nasze schodziły, bo my na wysokości wyżej nad Berlinem, nie?
A no tak, oni też tam koło Berlina, no to widzi pan.
No i nasze zeszły, połączyły się z waszymi, z innymi gołębiami i tak się to dzieje w tym sporcie. Także napoję, nakarmię i puszczę.
No dziękuję ślicznie, no i no dziękuję panu ślicznie jeszcze raz.
No i pozdrawiam, dobry lot.
Także weszło do słynnego hodowcy, jakby nie było. No niestety taka prawda.
<laughs> A tam słynnego, może kiedyś, a teraz to już leci, poleci, nie już.
Cały czas na topie.
A no, dziękuję panu ślicznie, no, do widzenia.
No, proszę, no dzięki, to ja dziękuję, no dzięki.
No proszę. No już jesteśmy po locie, można powiedzieć. Jeszcze gołąbki, które tam przeszły, to im wybaczymy, że nie trafiły na gołębnik, bo gołąbie stadny, tak jak mówiłem, to jest sport taki, który kochamy, koledzy, ale to jest niesprawiedliwy. Zgadzacie się ze mną, to jest tak, nie, to nie, to jest typowane, czy są w ogóle, ale nie jest źle. Była 300, 500, ważne, że gołębie są, że się nie wygubiły, że dalej będziemy lecieć. To jest najważniejsze. Przy okazji chciałem podziękować kolegom, którzy z ostatniej 500 bardzo ciężkiej wypuścili gołębie, a jeden, co ciekawe, bo w większości wszystko poszło na Łódź tam, w tamtych stronach zostało. No i tu chcę podziękować prezesowi okręgu Łódź, koledze Stępnik, kolega Stępnik. Chcę podziękować, tam gołąb zginął, nie wiem, czy grad go zabił, czy co, i wziął, przekazał tutaj do Strzelec Tipesa, obrączkę, zdjęcie mi zrobił. Tak nasze gołąbki giną, koledzy. Nie to, że wejdzie do gołębnika, że coś się wydarzy, tylko po prostu zginie. Teraz nagrywamy, gołąbki sobie siadają z tyłu, ładnie jeszcze, o tu siadają.
I nie żył. Jaka przyczyna była tego gołębia, nie wiadomo. Już na 2 dni po locie, nie? To był lot w sobotę, to w poniedziałek już nie żył, nie? Także było to. To temu koledze chcę podziękować. Następnie chcę podziękować koledze Marcin Zgorzolewski spod Płocka, bo ja się pytałem, czy mogę wymienić nazwiska. Tak kazał powiedzieć. I to jest pod Płockiem ta samica. Wszystko tam było przewiane z 500, wiatry tak rozdają karty. Powinni zarządy myśleć, że plan lotów jest tam, ale jak jest inny wiatr, nie lecieć tam, schodzić na dół i będzie wszystko ok. Ok, a my idziemy do góry, gołębie schodzą, ścinki zabierają się, idą tam, a wiatr mu pomaga, to on jeszcze zadowolony i tam idzie. No, taka jest prawda, tym bardziej roczne gołębie. No i też wypuścił gołąbka, ale co ciekawe, ten kolega nie jest hodowcą. Był kiedyś, mówi, że kiedyś lotował i z skansenu złapał tego gołębia kolega Marcin i wypuścił go, gołąbek przyszedł. Jeszcze nie był dobrze odbudowany, przyszedł. Jeden super też gołąb po synie Leo w Lublińcu, za Lublińcem się zameldował, koło autostrady, tam ten pan mieszka, rolnik tam, i mówi, wszedł do kurnika, do kur i też go odbudował, kazał mu odbudować i po 3 dniach ten gołąbek doleciał. Także kolegom wszystkim dziękuję. Dobry lot. Zapraszamy do następnego oglądania, jeżeli będzie miał ktoś nagrywać.